Klaudia El Dursi ćwiczy podczas ciąży, a Polacy komentują podczas udaru. Sprawdźmy najlepsze propozycje. Według pana Grzegorza dużej popularności przysparza chwalenie się piciem piw rzemieślniczych. Tylko czekać jak ipkę pokorze, żeby zaistnieć. Sebastian wie, że w ciężkich chwilach warto zwrócić się do elementów architektury wybrzeża. Wszystko na pokaz, a potem ludzie po moście. Elżbieta, biedna już w żaden t-shirt się nie mieści. Żaden t-shirt to po niemiecku majtki. Irena, chyba przegina, pokazówka na całego, tym babą to odbija. Odbijanie babą, popularny kiedyś sport wśród chłopstwa polskiego. Później oni emigrowali do Stanów, no i dziś mamy baseball. Panu Olafowi nie podobają się proporcje w utworze, najchętniej ściszyłby ścieżkę perkusji. Skończcie z tymi bębnami na wierzchu, żadnej prywatności, intymności, wstyd. Według pani Ewy temat wymaga mocniejszego komentarza. Takiego też udzielił pan Sławomir. Ja dźwigam od czterdziestu pięciu lat, bo takie mam duże jaja. Aleksandra, robi co robi, jej sprawa. Podoba się czy nie podoba, jej sprawa. Ja zobaczyłem ten filmik parę razy i mi się nie podoba. Janek, tylko nie wiem jaki ma cel ten ubiór lub brak ubiór. Nic, może tak ma być, ale przyznacie, że trochę żenujące. Żenujące to jest ten komentarz, nie sądzisz? Janek, nie sadzę. Anna do Sofii, nie muszę się chwalić zajściem w ciążę. Przecież to żenada. Dorosła kobieta mówi, że facet ja zapiał na jesieni. No tak jak w starej ludowej mądrości, jak po trzykroć facet zapiał na jesieni, to wszystkich świętych będzie deszczowe. W sekcji komentarzy odkryłem też feministyczną intrygę językową. Wyrazom negatywnym próbuje się nadać rodzaj męski, a kojarzącym się pozytywnie żeński. I od teraz warto mieć umiarę. Laur odcinka wędruje do pana Michała. Niech ćwiczy, ważne, że samochodem nie jeździ. Z merytorycznym podsumowaniem pani Jasia. No, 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 fajnie, fajnie. Zanim przejdziemy do ostatnich komentarzy, jeszcze małe sprostowanie, bo pytacie mnie, Damian, czy wystąpisz trzeciego kwietnia w Katowicach ze swoim nowym programem stand-upowym Zacina mi się lustro? Ja mówię tak. Dziękuję, koniec sprostowania. No dobrze, ale co z Mosiną, z Buskiem Zdrój, Kielcami, Starachowicami, Legnicą, Łodzią, Łomżą? Tu uspokajam, również tak. A Polska komentująca na żywo piątego maja w Krakowie. U pani Magii z chaosu na koniec wynurza się zdanie. Wszystko na pokaz, tylko po, a jakie mini robi, widać, że ciężko mogłaby odpuścić. No ale trzeba zaistnieć w internecie. Niezdarny Jaro do Soni. Ojej, ja też ja obserwuję i tak dalej. Tylko ja trenuję i ups! Wiem co to wysiłek i ups! Obserwuję jak być medialna i tak dalej. I ups! Oglądam Kardashian Wags i tak dalej. I proszę troszeczkę potu. Kobiety zawsze są piękne! Tak trochę mogliby postarać się wizażyści.